No jest ich trochę, no. Ale to jest wszystko nic. Tu jest teraz ryba Piotra.
Aha. Mistrzyniu, kurwa. Zajebał glonojada.
Tu go złowił w nocy. To jest dopiero patelnia.
Taki kurwa kabaniec.
<laughs> No wychodź z nim.
To jest kurwa rybka.
Także tamte były ładne, <laughs> ale, ale to jest ogromne.
Rybki, rybek nerwolek.
To przy, przy tym to to są płotki.
<laughs>
Połóż gościa.
Zobacz jaki malutki.
I teraz wrzućmy do tego te, co przed chwilą.
Te co żeśmy się podniecali.
Także trochę różnica była, można je opłukać jeszcze.
Kurwa mać. Bo słuchaj.
Dobra, puść ten podbierak. Co?
To, tego na to twoje było.
Mhm. <laughs> Dobra, wal je tu. Okonek też ładny.
Tego to wyrzucę.
Uważaj na okonia, bo cię ukuje.
Kurwa.
Tylko, no.
To rogowski do wody.
No ale tak to zdechną.
Tu jest okonek. A co ty za ryby wrzucałeś?
To ja nie wrzucałem takich ryb, to ty musiałeś je brać. Wywalaj to. Tak to pozdychają wszystkie.
Nie, nie pozdychają. Ryby się najedzą.
Dobra, weź tego leszcza w rękę. Tylko tak, żebyś go nie, nie rozwalił.
Leszczyk.
To ma z pięćdziesiąt centymetrów więcej, kurwa.
Mały taki drobny.
Dobra.
Biedaczysko.
Może tutaj dla porównania paczka papierosów.
No widać, że jest kurwa kawał dzwona.
Dobra, wyłączam.
Mm.